Wszyscy znamy historię o dobrotliwym Piaście Kołodzieju, którego potomkowie Ziemowit, Ziemomysł i Leszek, a w końcu Mieszko stworzyli państwo polskie. Wszystko to bardzo piękne i szlachetne, jednak najprawdopodobniej prawda wygląda zupełnie inaczej. Na terenie południowej Polski znajduje się kilka bardzo dziwnych grodzisk. Największy z nich to Stradów. Mniejsze, które pokazuje ten film, znajduje się w okolicach Szczaworyża, położonego około dziewięć kilometrów na wschód od Buska Zdroju. Jest to ogromne grodzisko. Archeolodzy w latach sześćdziesiątych rzucili się badać jego teren, ogromny teren obwałowań, z obwałowaniami w wysokości kilkunastu metrów i ku swemu rozczarowaniu stwierdzili, że prawie nic tam nie ma. W każdym razie nie ma śladów bytności jakiegoś władcy, jakiegoś życia codziennego, no jakieś pojedyncze zapinki tego rodzaju znaleziska. Otóż niestety okrutna prawda wygląda tak, że był to najpewniej obóz koncentracyjny. Pierwsi Piastowie swoją potęgę zbudowali na niczym więcej jak handlu niewolnikami. Początki państwa polskiego to eksport żywego towaru na południe do krajów arabskich. Takie grody jak Stradów i Szczaworyż służyły po prostu gromadzeniu ludzi przed ich transportem na południe. Zobaczmy, jak to wygląda teraz. Teren jest bardzo niedostępny i dron tutaj okazał się idealnym narzędziem eksploracji.